Cześć, z tej strony Bartek z Akademii Dobrych Instalacji, a dzisiejszy materiał powstał przy współpracy z firmą Kontakt-Simon. Dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować termostat Simon Go. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat serii sterowanej przez Wi-Fi, sterowanej zdalnie, wejdźcie na stronę kontakt myślnik simon kropka com kropka p l. Termostat ten, dzięki wbudowanemu czujnikowi wewnętrznemu, pozwoli na utrzymywanie stałej temperatury w Twoim pomieszczeniu. Pozwala na sterowanie zarówno ogrzewaniem, jak i chłodzeniem. Sterować możesz dotykowo na termostacie przez darmową aplikację Simon Go, a nawet głosowo używając asystentów głosowych Google Home lub Amazon Alexa. W aplikacji między innymi możesz ustawić harmonogramy, aby dostosować temperaturę do odpowiedniej pory dnia czy też nocy. Pod ten termostat możemy również podłączyć zewnętrzną sondę, która będzie działała jako ogranicznik temperatury, aby zapobiec przegrzaniu na przykład naszej podłogi. Termostat ten zasilany jest napięciem dwieście trzydzieści woltów, a teraz pokażę Wam, jak go podłączyć. Żeby zamontować ten termostat, należy ściągnąć najpierw pokrywę, elektronikę. No i teraz możemy przystąpić do montażu przewodu. Z tyłu mamy zaciski G jeden i G dwa. Służą one do podłączenia właśnie sondy. Czyli pod te zaciski G jeden i G dwa podłączamy sondę. Mamy tu styk bezpotencjałowy, który służy do sterowania naszym jakimś właśnie ogrzewaniem, piecem, mm, ogrzewaniem podłogowym, klimatyzatorem. Czyli pod te styki bezpotencjałowe podłączamy jakieś urządzenie, które będzie załączane i wyłączane. Styki te mają obciążalność szesnastu amperów. Pod zaciski N i L podłączamy zasilanie i zacisk I N. Jest to wejście funkcyjne, które bardziej omówię podczas prezentacji aplikacji do tego termostatu. Teraz podłączę zasilanie pod zaciski N i L oraz pokażę, jak skonfigurować ten termostat. Po przykręceniu termostatu do puszki zakładamy najpierw ramkę i potem elektronikę. Teraz podam napięcie. Po podłączeniu urządzenia do sieci na wyświetlaczu widzimy rozgłaszaną sieć Wi-Fi.
Sieć ta wyświetlana jest po to, abyśmy w łatwy sposób mogli zidentyfikować poszczególne produkty. Wyświetlana sieć Wi-Fi informuje nas ponadto, że nie jest zabezpieczona żadnym hasłem dostępu przed niepowołanymi osobami. Nazwa sieci będzie wyświetlana do momentu, dopóki nie podłączymy tego urządzenia z naszą siecią Wi-Fi i nie nadamy tam hasła. Lub możemy też wyłączyć rozgłaszanie tej sieci. Jednak jeżeli wyłączymy rozgłaszanie sieci przed dodaniem urządzenia do naszej sieci Wi-Fi, nie będziemy mogli się z tym urządzeniem połączyć przez aplikację. Jeżeli jednak by tak nastąpiło, że przez przypadek wyłączymy rozgłaszanie sieci, a nie będziemy podłączeni do naszej sieci Wi-Fi, musimy po prostu zresetować urządzenie do ustawień fabrycznych. Gdy urządzenie jest podłączone do sieci, aby wzbudzić klawisze, musimy dowolny klawisz przytrzymać troszeczkę dłużej niż zero przecinek cztery dziesiąte sekundy. Wtedy ekran nam się rozjaśnia i widzimy poszczególne ustawienia na wyświetlaczu. Bez dodatkowej konfiguracji termostat jest już gotowy do użytku. Możemy poprzez naciśnięcie przycisku środkowego zmieniać poszczególne tryby pracy. Mamy tu tryb Comfort, Boost oraz Eco. Naciskając przycisk plus, i, plus lub minus ustawiamy sobie zadaną temperaturę, taka jaka nas interesuje. Jeżeli chcemy przejść w tryb Eco, Comfort czy Boost, a tak naprawdę są to temperatury, które definiujemy z aplikacji, czyli te temperatury, mm, czyli temperaturę Eco, która jest ustawiona w tym momencie na dziewiętnaście stopni, temperatura Comfort, która jest w tym momencie ustawiona na dwadzieścia jeden i pół stopnia, czy też, czy też Boost, możemy sobie ustawić już za pomocą aplikacji i te temperatury odpowiednio zdefiniować. Teraz pokażę Wam, jak połączyć aplikację, jak połączyć ten termostat do sieci Wi-Fi, do, nasz, do mojej sieci domowej. Najpierw musimy ściągnąć aplikację Simon Go. Ja już mam ją zaciągniętą na telefon, więc nie będę tego robił. Jeżeli używasz Androida, to, to znajdziesz tę aplikację w sklepie Play. Jeżeli używasz iPhone'a, no to znajdziesz ją na App Store. Po ściągnięciu aplikacji pierwszą rzecz, jaką należy zrobić, to musimy wejść w ustawienia i wyłączyć dane komórkowe. Teraz przechodzimy do ustawień Wi-Fi i musimy znaleźć nazwę rozgłaszanej sieci Simon Go Thermo pięćdziesiąt sześć. To jest tutaj. Klikając, łączę się teraz bezpośrednio telefonem poprzez Wi-Fi z termostatem. Jeżeli Ci tu wyskoczy, że połączenie nie ma internetu, musisz to po prostu zatwierdzić. Jest to normalna procedura. Gdy telefon z urządzeniem się połączył, przechodzę do aplikacji Simon Go.
I w tym momencie już mogę kontrolować urządzenie. Klikam kontroluj urządzenie i od razu mi się wyświetlił ekran. Widzę, jaka jest temperatura i mam tu taki komunikat. Trwa stabilizacja temperatury, odczyt temperatury, odczyty temperatury mogą się zmienić w czasie. Proszę czekać. Co to oznacza? Oznacza to, jeżeli termostat podłączamy pierwszy raz, nie był on uruchomiony przez dłuższy okres, to trwa w tym momencie kalibracja tego sterownika. Kalibracja trwa około trzydziestu, od trzydziestu do czterdziestu minut i po tym czasie czujnik temperatury zostanie odpowiednio skalibrowany do Twojego pomieszczenia. Jeżeli jednak te wskazania temperatury byłyby jakieś inne, to pokażę też Ci, gdzie w aplikacji można tą temperaturę jeszcze dokładniej skalibrować. Na tym ekranie głównym możemy włączyć lub wyłączyć termostat. Ust-, możemy ustawić sobie zadaną temperaturę, czyli to będzie ten nasz tryb manualny. Możemy włączyć tryb boost, tryb eco, tryb comfort. Te temperatury, tak jak Ci wcześniej powiedziałem, tryb comfort jest dwadzieścia jeden i pół, eco dziewiętnaście. Możemy je oczywiście sobie edytować dalej w ustawieniach. Teraz pokażę Ci najważniejsze funkcje w ustawieniach. Pierwsza zakładka, nazwa i ikonka, czyli tu możemy sobie zmienić nazwę urządzenia, zmienić ikonę tą, która nam się wyświetla na ekranie głównym. Ustawienia urządzenia, tu mamy troszeczkę więcej rzeczy. Preferencje dźwiękowe, ja mam ustawione wyłączone, czyli w tym momencie klikając nic tu nie mam żadnych sygnałów dźwiękowych. Tryb urządzenia mogę ustawić jako grzanie lub chłodzenie. Minimalna temperatura. W tym miejscu ustawiamy, jaką minimalną temperaturę będziemy mogli ustawić na termostacie. Natomiast maksymalna temperatura, tu w tym miejscu natomiast ustawiamy górną granicę nastawu termostatu. I w tym miejscu predefiniowane temperatury, czyli tu mamy nasz ten tryb Eco i Comfort. W tym miejscu możemy sobie te właśnie temperatury zdefiniować, jakie one mają nam się wyświetlać, jakie mają być. Następnie mamy tryb wyjścia. Tryb wyjścia w tym miejscu ustawiamy, jak mają być ustawione styki bezpotencjałowe. Czy to ma być wyjście N O, czyli styki normalnie otwarte, czy N C normalnie zamknięte.
Tryb przycisku to jest ten zacisk IN, o którym Ci wcześniej mówiłem. W tym miejscu możemy ustawić sobie, jak ten zacisk ma pracować. Do zacisku możemy podłączyć przycisk monostabilny, który działa na krótkie naciśnięcie, włącza i wyłącza termostat, oraz dłuższe naciśnięcie, tryb boost. Natomiast po podłączeniu przycisku bistabilnego termostat można włączać lub wyłączać. Możemy tutaj zastosować łącznik mechaniczny lub łącznik hotelowy. W trybie monostabilnym do współpracy z przyciskiem bistabilnym dzwonkowym każde krótkie naciśnięcie zmienia stan na przeciwny, dłuższe przytrzymanie aktywuje tryb boost. Wkładka czas trybu boost, czyli w tym miejscu ustawiamy, na jak długo ma się nam włączyć ta maksymalna temperatura w trybie boost. Czas kontroli jest to odstęp pomiędzy kolejnymi poleceniami sterowania, na przykład włącz, wyłącz, wejście kontrolera. Okno histerezy mówi nam o tym, w jakim zakresie będzie działał termostat. Jeżeli termostat mamy nastawiony na dwadzieścia dwa stopnie i niski próg zadziałania mamy ustawiony na minus zero przecinek dwie dziesiąte, a wysoki na plus zero przecinek dwie dziesiąte stopnia, to w takim przypadku termostat załączy się poniżej temperatury dwadzieścia jeden przecinek osiem dziesiątych, a wyłączy się powyżej temperatury dwadzieścia dwa i dwie dziesiąte stopnia. Czujnik jeden, czujnik dwa. W tym miejscu ustawiamy nasze czujniki temperatury. Korektę temperatury możemy zrobić. Czujnik jeden jest to ten czujnik, który jest wbudowany w termostat, natomiast czujnik dwa jest to ta sonda zewnętrzna, którą możemy podłączyć do termostatu. Mamy tu jeszcze funkcję, jaki ma być stan po uruchomieniu, po przerwie zasilania oraz czujnik bezpieczeństwa. Mam tutaj wykrzyknik, ponieważ jeszcze termostat się nie skalibrował. To mieliśmy te wszystkie funkcje w ustawieniach urządzenia. Teraz przechodzę do połączenia i połączę termostat z moją siecią Wi-Fi, bo pamiętajmy, że nadal jestem połączony bezpośrednio telefonem z termostatem, bez żadnego routera, bez żadnej dodatkowej sieci. Więc teraz odnajduję moją sieć Wi-Fi, z którą chcę się połączyć. Wpisuję hasło i klikam połącz. Gdy urządzenie się połączy z moją siecią Wi-Fi, będę, potem, będę o tym poinformowany poprzez informację połączoną, jak również wyświetli nam się lokalny adres, tak jak w tym wypadku, z końcówką jeden kropka dwadzieścia. I w tym momencie termostat jest podłączony z siecią Wi-Fi.
Sieć Wi-Fi jest podłączona do internetu, w związku z tym mogę zdalnie już sterować moim urządzeniem. Pozostałe funkcje jeszcze omówię w skrócie. Połączenia serwisowe A P, czyli w tym miejscu możemy sobie zmienić nazwę sieci lub wyłączyć ten punkt dostępu. Jeżeli ten punkt dostępu tutaj wyłączę, no to wtedy już się do urządzenia bym nie dostał, jeżeli bym nie był podłączony z siecią moją domową. Jestem już podłączony, więc mógłbym to wyłączyć. Aby ta sieć się nie wyświetlała na termostacie, należy skonfigurować urządzenie z routerem oraz nadać hasło do urządzenia lub wyłączyć punkt dostępu. W zakładce harmonogram możemy sobie ustawić, kiedy termostat ma się włączać i wyłączać w poszczególne dni i godziny. Możemy sobie ustawić różne harmonogramy w zależności od naszych potrzeb. Mamy zakładkę też powiadomienia, akcje, czyli powiązanie z innymi urządzeniami. Jeżeli byśmy mieli taką potrzebę na przykład przy osiągnięciu danej temperatury, włącz lub wyłącz jakieś światło, możemy zrobić takie komendy. W zakładce piloty dodajemy piloty z serii Simon Go, który może służyć na przykład do załączania lub wyłączania termostatu. Mamy jeszcze tutaj dwie zakładki, czas i lokalizacja oraz aktualizację. Warto wejść w zakładkę aktualizację i sprawdzić, czy nie mamy tam jakiejś nowej aktualizacji. Więc widzicie teraz, jaki fajny jest ten termostat. Ma on bardzo dużo funkcji, zdalne sterowanie, podłączenie sondy zewnętrznej. Jest on naprawdę bardzo zaawansowany i bardzo nowoczesny. Ja zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, jak również proszę o danie komentarza na temat tego termostatu. Czy Wam się podoba, co byście w nim zmienili, może byście zaproponowali jakieś nowe funkcje. Może się okaże, że będzie to możliwe do wdrożenia. To tyle na dzisiaj i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!